Witajcie serdecznie. W tym filmie porozmawiamy o 7 grzechach, które zgodnie z naukami duchowymi Ojciec Pio i Kościoła należy wyznać przed przystąpieniem do Komunii Świętej. Nie chodzi tu o moralizm czy strach, ale o prawdę i miłość, prawdę, która wyzwala, i miłość, która przywraca naszą wspólnotę z Bogiem. Lepiej umrzeć, niż popełnić grzech śmiertelny. Te mocne słowa Ojciec Pio nie zostały wypowiedziane, aby przestraszyć, ale aby przebudzić. Przebudzić pokolenie wiernych do wartości, duszy do powagi komunii i do pilnej potrzeby nawrócenia. Ile razy przystępowaliśmy do Eucharystii bez refleksji? Ile razy z przyzwyczajenia lub pośpiechu nie dokonaliśmy prawdziwego rachunku sumienia? Ten film jest zaproszeniem do prawdziwego przygotowania. Przejdźmy razem przez te 7 punktów, zawsze z nadzieją i miłosierdziem Boga przed nami. Na końcu będziesz miał jasność co do tego, jak zbliżyć się do ołtarza z czystym sumieniem i odnowionym sercem. A wszystko to pod przewodnictwem słów i przykładu jednego z najbardziej ukochanych świętych naszych czasów, Ojciec Pio z Pietrelciny. Święta Komunia nie jest symbolem ani pustą ceremonią. Jest ona w rzeczywistości ciałem, krwią, duszą i boskością Chrystusa, obecnymi w sposób rzeczywisty pod postaciami chleba i wina. Katechizm Kościoła katolickiego jasno stwierdza: kto ma świadomość grzechu śmiertelnego, powinien przed przystąpieniem do Komunii Świętej przyjąć sakrament pojednania. KKK 1185. A świętego Paweł w pierwszym liście do 1000 Koryntian 11, 21, 29 ostrzega: kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodnie, będzie winny ciału i krwi pańskiej. Ojciec Pio przeżywał to z radykalnością i miłością. Postrzegał Eucharystię jako święty ogień, który powinien spalać tylko to, co jest czyste. Sam mówił: komunia przyjęta w grzechu jest jak trucizna, zamiast leczyć, niszczy. Dlatego przed wymienieniem 7 grzechów, które wymagają szczególnej uwagi, należy pamiętać: nie chodzi tu o wykluczenie, ale o odkupienie. Bóg chce nas całkowicie odnowić. Pierwszym krokiem jest uznanie, że potrzebujemy Go i pozwolenie Mu, aby nas oczyścił w konfesjonale. Grzech 1. Brak wiary i dobrowolna wątpliwość. Wiedząc, że komunia wymaga czystego serca i duszy w stanie łaski, musimy uważnie przyjrzeć się grzechom, które często pozostają niezauważone. Pierwszym z nich jest brak wiary, zwłaszcza gdy jest ona podsycana dobrowolnie.
Istnieje ogromna różnica między szczerą wątpliwością, będącą wynikiem poszukiwania zrozumienia, a wątpliwością dobrowolną, która przeradza się w opór wobec objawionej prawdy. Kiedy decydujemy się ignorować lub odrzucać nauki Kościoła, nawet je znając, bezpośrednio obrażamy wiarę, którą wyznajemy. Niektóre przykłady są subtelne, ale niebezpieczne. Wierzyć w niektóre fragmenty Ewangelii, ale odrzucać to, co jest wymagające. Bronić chrześcijańskiej moralności tylko w takim zakresie, w jakim pasuje ona do naszego wygodnego życia. Relatywizować dogmaty w imię nowoczesności. Ojciec Pio był stanowczy w tej kwestii. Mówił, wiara jest światłem duszy. Kiedy gasisz to światło, chodzisz w ciemności, nawet jeśli myślisz, że jesteś w świetle. Z heretykami, doktrynalnymi niejasnościami i niebezpiecznymi opiniami mierzył się stanowczo i z miłością do prawdy. Przyjęcie Jezusa wymaga również przyjęcia wszystkiego, co On objawił. Nie możemy przyjmować ciała Chrystusa, a jednocześnie zaprzeczać części Jego doktryny. Ten grzech, choć wewnętrzny, musi zostać wyznany, jeśli jest uporczywy i świadomy. Spowiedź pomaga ponownie rozniecić wiarę i oczyścić serce z cichego buntu. Ponieważ komunia nie dotyczy tylko Jezusa, ale wszystkiego, czego On nauczał. Grzech drugi. Profanacja niedzieli i mszy świętych. Autentyczna wiara nie jest teoretyczna. Przejawia się w konkretnych postawach, a jedną z najbardziej oczywistych jest nasze podejście do niedzieli i mszy świętej. Jest to drugi grzech wymagający spowiedzi. Profanacja Dnia Pańskiego. Trzecie przykazanie uczy nas: przestrzegaj niedziel i świąt. Nie oznacza to tylko niepracowania, ale przede wszystkim czczenie Dnia Pańskiego poprzez modlitwę, odpoczynek, a przede wszystkim uczestnictwo we mszy świętej. Niestety wielu katolików zaniedbuje to przykazanie, czy to z wygody, czy z błędnego przekonania, że Bóg zrozumie. I rzeczywiście Bóg rozumie, ale oczekuje też wierności. Ojciec Pio traktował mszę z całkowitym szacunkiem. Przychodził na nią kilka godzin wcześniej, przeżywał ofiarę ze łzami i głęboką modlitwą. Mówił: świat mógłby żyć bez słońca, ale nie bez mszy. Wyobraź sobie teraz, jeśli on, święty kapłan, drżał przed ołtarzem, to z jakim nastawieniem my się tam stawiamy? Oprócz nieobecności istnieją inne formy profanacji. Niepotrzebne spóźnienie się, rozmowy podczas celebracji, niechlujny lub lekceważący strój, mechaniczne przyjmowanie komunii bez refleksji i przygotowania.
Msza święta jest żywą pamiątką męki Chrystusa, a uczestnictwo w niej z obojętnością lub niedbałością jest bezpośrednią obrazą samego Pana. Uznanie tego i wyznanie jest pierwszym krokiem do ponownego odkrycia piękna niedzieli i mocy Eucharystii w naszym życiu. Grzech 3. Pochopny osąd. Jeśli uczestnictwo we mszy wymaga zewnętrznej i wewnętrznej czci, serce również musi być oczyszczone ze wszystkiego, co rani miłość. I właśnie tutaj znajdujemy trzeci grzech, który należy pilnie wyznać. Pochopne osądzanie i plotkowanie. Osądzanie bliźniego w duchu, nawet w milczeniu, jest bardziej powszechne, niż nam się wydaje. Tworzymy opinie, potępiamy postawy, podejrzewamy intencje, często bez żadnych konkretnych podstaw. Nazywa się to pochopnym osądzaniem, myśleniem źle o innym bez pewności, podsycaniem nieufności i pogardy. I często to, co zaczyna się w sercu, przekształca się w słowa. Plotkowanie lub obmowa mogą wydawać się nieszkodliwe, ale mają destrukcyjną moc. Ranią honor, niszczą więzi, rozsiewają jad tam, gdzie powinna panować pokój. Nawet pod pozorem zatroskanego komentarza jest to grzech, który poważnie rani miłość bliźniego. Ojciec Pio wyraził się bardzo jasno na ten temat. Powiedział kiedyś: język, jeśli nie jest kontrolowany, jest jak ostry miecz, który zabija bez rozlewu krwi. Zachęcał wiernych, aby wyznawali nawet najmniejsze przewinienia w tej dziedzinie, aby serce pozostało czyste i pokorne. Przed przystąpieniem do komunii należy zbadać siebie. Czy źle mówiłem o kimś? Czy surowo osądzałem? Czy rozpowszechniałem negatywne komentarze? Pan, który czeka na nas w Eucharystii, jest tym samym, który nakazał nam kochać i przebaczać. Nie ma prawdziwej komunii z Chrystusem, jeśli nosimy w ustach lub sercu jad przeciwko naszym braciom. Grzech 4. Nieczystość miłość zaczyna się w sercu, ale rozciąga się również na ciało, oczy i umysł. I dlatego dochodzimy do jednego z najbardziej ignorowanych, a jednocześnie najpoważniejszych grzechów życia duchowego – nieczystości. Wielu unika rozmowy na ten temat, ale ojciec Pio nie milczał w obliczu prawdy. Wiedział, jak bardzo grzech ten zniewala duszę i oddziela wiernych od łaski. Nazywał nieczystość cierniem wbitym w duszę i mówił, że wielu chrześcijan, nawet uczęszczających do kościoła, przystępowało do komunii z sercem splamionym tym złem.
Nieczystość odnosi się nie tylko do czynów zewnętrznych, takich jak stosunki seksualne poza małżeństwem, ale także do myśli podsycanych dobrowolnie, natarczywych spojrzeń, nieprzyzwoitych rozmów, a obecnie zwłaszcza do konsumpcji niemoralnych treści w internecie, serialach, filmach lub mediach społecznościowych. Grzech ten należy wyznać szczerze, bez strachu i wstydu. Ojciec Pio mawiał, że wyznanie nieczystości jest jak rana wystawiona na działanie boskiego światła. Boli, ale leczy. Tylko w ten sposób możemy przystąpić do komunii z czystą duszą, wolną od ciężaru winy i samooszukiwania się. Czystość, jak nauczał, jest cnotą, która chroni prawdziwą miłość, głęboką modlitwę i komunię z Bogiem. I tylko ten, kto szczerze walczy z nieczystością, może przyjmować komunię z czcią i wewnętrznym spokojem. Grzech 5. Zaniedbanie modlitwy i życia duchowego. Jeśli nieczystość plami serce, zaniedbanie modlitwy stopniowo je oziębia, prawie niezauważalnie. I to jest piąty grzech, który wymaga szczególnej uwagi przed komunią. Porzucenie lub niedbałe traktowanie życia duchowego. Często popadamy w rutynę i odkładamy na bok to, co powinno być centrum naszego życia – relacje z Bogiem. Modlitwa nie jest duchowym dodatkiem, ale codziennym pokarmem dla duszy. Bez niej stajemy się wrażliwi na pokusy, niecierpliwi w 1900 obliczu trudności i obojętni na wezwania Boga. Ojciec Pio nalegał na swoich duchowych synów. Módlcie się i nie martwcie się. Wiedział, że bez modlitwy serce oddala się od Boga, nawet jeśli zewnętrznie nadal chodzimy do kościoła. Zaniedbanie może wydawać się czymś niewielkim, ale gdy jest popełniane z własnej woli, wielokrotnie, staje się poważnym grzechem. To tak, jakby przestać rozmawiać z kimś, kto nas głęboko kocha. Ciche, ale realne odrzucenie. Zanim przystąpisz do Eucharystii, zbadaj siebie. Czy pielęgnuję swoje życie duchowe? Czy poświęcam szczery czas na modlitwę? Komunia wymaga żywej duszy, a modlitwa jest oddechem tej duszy. Bez niej ryzykujemy, że będziemy szukać ciała Chrystusa z uśpionym sercem. Grzech 6. Brak miłosierdzia i obojętność wobec cierpienia innych. Tak jak modlitwa łączy nas z Bogiem, tak miłosierdzie łączy nas z bliźnimi. Dlatego szóstym grzechem, który powinniśmy wyznać przed przystąpieniem do komunii, jest brak miłosierdzia i obojętność wobec cierpienia innych. Często wyobrażamy sobie, że grzechem jest tylko czynienie zła. Jednak zaniechanie, nieczynienie dobra, gdy możemy to zrobić, również oddala nas od łaski. Ignorowanie cierpiących, odwracanie się od bólu innych, życie z zamkniętym sercem. Wszystko to świadczy o zatwardziałości duszy. Ojciec Pio mawiał, Miłość jest siłą, która napędza wszystkie działania chrześcijanina. Nie szczędził wysiłków, aby przyjąć tych, którzy go szukali, nawet gdy był wyczerpany, chory lub atakowany krytyką. Nauczał, że nie ma prawdziwej wspólnoty z Chrystusem bez współczucia dla braci. Miłość nie polega tylko na wielkich gestach, ale na małych codziennych czynach, słuchaniu, pomaganiu, pocieszaniu, unikaniu ostrych słów, poświęcaniu czasu. A brak tego wszystkiego, gdy jest dobrowolny i powtarzający się, należy wyznać. Zanim zbliżymy się do ołtarza, powinniśmy zadać sobie pytanie, czy żyję zgodnie z przykazaniem miłości? Czy robię coś dla potrzebujących, czy pozostaję obojętny? Kto nie kocha brata, którego widzi, nie może prawdziwie przyjmować komunii od tego, którego nie widzi. Grzech 7. Zazdrość i skrywana złość. Jeśli brak miłosierdzia jest zaniedbaniem miłości, to zazdrość i skrywana złość są jej bezpośrednimi wypaczeniami. Dlatego stanowią one siódmy grzech, który należy wyznać przed komunią. Zazdrość to nie tylko pragnienie tego, co ma inny, to także smutek z powodu dobra innych, jakby szczęście innych było zagrożeniem dla naszego. Jest to cicha trucizna, która niszczy duszę, kradnie wdzięczność i uniemożliwia uwielbienie. Z kolei skrywana złość, zwłaszcza gdy przeradza się w urazę, smutek i pragnienie zemsty, zatwardza serce. Może być cicha, ale przed Bogiem ma wielką wagę. Ojciec Pio wyraził to bardzo jasno. Skrywanie złości to karmienie węża w sercu. Nauczano wiernych, aby szczerze wyznawali te uczucia, nawet jeśli nie wyrażali ich w swoich działaniach. Tylko w ten sposób dusza może być wolna, aby kochać i przebaczać. Komunia wymaga pojednania. Sam Jezus powiedział: jeśli więc przynosisz dar swój do ołtarza i tam przypomnisz sobie, że brat twój ma coś przeciwko tobie, najpierw idź i pojednaj się z nim. Mateusz 5, 23, 24. Zanim zbliżymy się do ciała Chrystusa, musimy oczyścić serce z wszelkiej urazy. Bo tam, gdzie jest zazdrość i nienawiść, nie ma miejsca na łaskę. Ważne jest, aby wiedzieć, jakie grzechy należy wyznać, ale jeszcze ważniejsze jest, aby dobrze je wyznać. Nikt nie nauczy nas tego lepiej niż ojciec Pio, który spędzał godziny w 1900 konfesjonale. Zawsze podkreślał trzy zasadnicze kwestie. Szczere i głębokie rachunek sumienia. Spokojna refleksja, bez pośpiechu i bez oszukiwania samego siebie.
Prawdziwa skrucha, nie tylko ze strachu przed piekłem, ale z miłości do Boga. Stanowcze postanowienie zmiany, czyli rzeczywista decyzja o walce z grzechem. Ojciec Pio ostrzegał również przed niebezpieczeństwem ukrywania grzechów z powodu wstydu. Kto milczy podczas spowiedzi, kłamie przed Bogiem. Dobra spowiedź jest aktem pokory i odwagi. Jest to najkrótsza droga do wewnętrznego spokoju i godnej komunii z Panem. Dobrze odbyta spowiedź nie potępia, wyzwala. Ojciec Pio mawiał, spowiedź jest kąpielą duszy. Nawet jeśli jesteś pokryty błotem, dobra spowiedź sprawi, że będziesz bielszy niż śnieg. Jeśli któreś z wymienionych tutaj grzechów poruszyło cię, nie bój się. Poszukaj księdza, otwórz swoje serce, pozwól Bogu działać. Komunia jest pełna tylko wtedy, gdy serce jest lekkie, oczyszczone, gotowe do miłości.